Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku testujemy chiński ekspres do kawy od BlitzHome'a, czyli no od Blitzwolfa, ale z tej kategorii urządzeń domowych. Przed wami stoi dość ciekawe urządzenie, bo jest to ekspres kolbowy, ale z młynkiem i spieniaczem parowym. Jego obecna cena na Banggoodzie to 631 zł po użyciu kuponu z łowców Chin. Jest to cena dość atrakcyjna jak na ekspres z takimi możliwościami, a co ważne, nie powiedziałem jeszcze o nich wszystkich. Zacznijmy jednak od unboxingu. W pudełku znajdziemy oczywiście rozpałkę do grilla oraz kolbę wraz z dwoma siteczkami, jednym mniejszym do pojedynczego espresso i z drugim większym do podwójnego. Jest tu też taka magnetyczna przystawka, którą można założyć na sitko podczas mielenia kawy, tak aby nie rozsypywała się ona na boki. Dodatkowo jest tu jeszcze takie urządzonko do ubijania kawy, no i w sumie z zawartości to tyle. Urządzenie jak na markę BlitzHome przystało prezentuje się świetnie. Marka ta robi naprawdę jakościowy sprzęt, który można dostać w dość atrakcyjnych cenach. Trochę gorzej jest u nich z dopracowaniem szczegółów, jak na przykład słabo działająca aplikacja na telefon. Ale ogólnie markę BlitzHome bardzo szanuję, bo jakość wykonania ich urządzeń naprawdę nieraz mnie zaskoczyła i te ich urządzenia przede wszystkim są w dość atrakcyjnych cenach jak na ich możliwości. Tak jak zresztą przynajmniej moim zdaniem jest w przypadku tego ekspresu, ale o tym powiem jeszcze za chwilę. Jeśli chodzi o specyfikację, to wiecie już, że jest to ekspres kolbowy z młynkiem oraz spieniaczem parowym. Trzeba jeszcze powiedzieć, że jego moc to 1350 W, co przekłada się na maksymalne ciśnienie na poziomie 20 barów. Do tego zaskakujący jest również zbiornik na wodę, to jest, słuchajcie, aż 1,8 litra, co jest rzadkością w ekspresach w tym segmencie cenowym. To spokojnie wystarczy na około 35 pojedynczych espresso. Dzięki temu też zbiornik będziemy musieli uzupełniać dość rzadko. Trochę gorzej jest ze zbiornikiem na kawę, on jest już dość mały i niestety jego trzeba będzie uzupełniać częściej. Po lewej stronie ekspresu znalazło się pokrętło do regulacji młynka, możemy za jego pomocą dostosowywać grubość mielenia. Z drugiej strony pokrętło do regulacji pary do spieniacza. Na panelu przed nim standardowe przyciski do włączania, mielenia, parzenia i spieniania. Zrobiłem w ogóle w tych ekspresach mały research, próbując znaleźć ekspresy o podobnych możliwościach, ale w naszych lokalnych elektromarketach. Jak się okazało, nie było to takie proste. Najtańsze ekspresy kolbowe dające 15 do 20 barów można dostać za około 350-360 zł. Są to jednak urządzenia bez młynka i bez spieniacza. Za ekspresy ze spieniaczem parowym trzeba zapłacić już około 380 zł, natomiast one dalej nie posiadają młynka. I tutaj uwaga, bo teraz najtańsze ekspresy z młynkiem i spieniaczem udało mi się znaleźć od 900 zł. Tylko że znowu, to są urządzenia dające maksymalnie do 15 barów. Najtańszy ekspres, jaki znalazłem z ciśnieniem 20 barów i młynkiem, był to jakiś ekspres od Tchibo za 1050 zł. I to był już ekspres automatyczny, a nie kolbowy, no i tym razem nie miał on spieniacza, ani w ogóle możliwości podgrzewania i dodawania mleka. W końcu po tych poszukiwaniach doszedłem do kwoty 1300 zł. Za tyle znalazłem ekspres Beko automatyczny, 19 barów z młynkiem i spieniaczem. No i po tych poszukiwaniach muszę przyznać, że faktycznie BlitzHome jak na swoje możliwości naprawdę cenowo wygląda bardzo korzystnie. Jeżeli chodzi o proces robienia kawy w tym ekspresie, to wiadomo, schodzi się z tym chwilę dłużej niż przy ekspresie automatycznym, ale podobnie jak przy kapsułkowym. Najpierw biorę sobie kolbę i wkładam do niej większe sitko. Teraz przystawka magnetyczna, aby kawa nie rozsypywała się na boki. Wkładamy to do młynka i naciskamy przycisk. Tu domyślnie młynek zmieli nam taką praktycznie idealną ilość kawy na podwójne espresso. W przypadku pojedynczego młynek trzeba zatrzymać ręcznie po napełnieniu sitka, bo inaczej kawa zacznie się wysypywać. Zatrzymujemy go po prostu jeszcze raz klikając na przycisk. Nie wiem, może jest tu jakaś możliwość regulacji tej dozowanej kawy, lecz ja nie doszedłem do tego, jak to się ustawia.
Teraz zdejmujemy nakładkę magnetyczną i ubijamy kawę. Wkładamy kolbę na swoje miejsce i dwa razy wciskamy przycisk espresso, ponieważ chcemy zrobić je podwójne. Oczywiście w przypadku pojedynczego klikamy tylko raz. Kawa zrobiona, to teraz trzeba umyć sitko i kolbę. Tu świetnie sprawdza się ten gadżet do mycia szklanek z Temu. Wystarczy przyłożyć sitko i jest czyste. Przechodzimy do spieniania mleka. Po włączeniu spieniacza na początku poleci nam troszkę wody, więc warto podstawić tutaj jakiś spodek czy inne naczynko. Gdy zaczyna lecieć para, podstawiamy szklankę z mlekiem i spieniamy. Potem mleko do kawy i opcjonalnie jak ktoś chce, to można sobie to posłodzić, no i gotowe. Takie przygotowanie kawy w realnym czasie trwało 3-4 minuty i o ile robimy kawę dla jednej lub dwóch osób, to nie jest to żaden problem. Trochę gorzej jednakże jest, gdy przyjdą znajomi i takich kaw trzeba zrobić 5. Tu po własnych doświadczeniach mogę powiedzieć, że no to już jest trochę upierdliwe i w takiej sytuacji ekspres automatyczny byłby dla nas na pewno zbawieniem. Kawa z tego ekspresu moim zdaniem wychodzi świetna, to świeże mielenie ziaren naprawdę dużo daje. Ja osobiście może i nie jestem żadnym ekspertem od kawy, ale z tego ekspresu korzystam już od prawie miesiąca i naprawdę jestem z niego zadowolony. Dawajcie znać w komentarzach, co wy o nim sądzicie i czy macie może jakieś alternatywy dla tego ekspresu. Może za jakiś czas przetestujemy sobie już taki w pełni automatyczny ekspres z Chin? Piszcie, czy bylibyście zainteresowani takim filmem. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, jeżeli się wam spodobało i chcecie więcej takich ciekawych chińskich urządzeń, to informujcie o tym łapką w górę. Aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić, a na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.